Przed nami zadanie 32 z geometrii analitycznej. Dosyć długie, ale też aż za całe 5 punktów, czyli 10%. Popatrzmy, mamy jakieś punkty A i M oraz jakąś prostą o równaniu podanym minus 2x dodać 10. No po pierwsze to proponuję, zróbmy jakiś rysunek troszeczkę w układzie współrzędnych, który nas poprowadzi do modelu rozwiązania tego zadania, czyli do tego, co my w ogóle po kolei mamy tutaj liczyć. Po pierwsze mamy gdzieś w tym miejscu powiedzmy ten punkt A, podane współrzędne minus 4, 0 i gdzieś powiedzmy w tym miejscu ten punkt M, który ma współrzędne 2, 9. Dalej wiemy także, że nasza prosta to jest prosta, która przechodzi przez punkt 0, 10, czyli gdzieś w tym miejscu jest ta powiedzmy dziesiątka i jest prostą malejącą, dlatego że jej współczynnik kierunkowy wynosi minus 2. Czyli ręka musi pójść na dół, gdzieś powiedzmy tu jest ta prosta, ona się nazywa K w tym zadaniu i o jej równanie to minus 2x dodać 10. I już mamy pierwszą informację, że punkt B tego trójkąta ABC to punkt przecięcia tej prostej K z osią OX, czyli nasz punkt B gdzieś znajduje się w tym miejscu. No to zacznijmy już w ogóle od obliczenia tego punktu B, czyli pierwsza część zadania obliczam punkt B. Punkt B to jest punkt wspólny prostej tej naszej zielonej, tutaj tej prostej K, z osią X. No to w takim razie, moi drodzy, nic innego jak trzeba za y podstawić 0. Czyli jeśli za y podstawisz 0, to otrzymasz minus 2x dodać 10 jest równe 0. Po rozwiązaniu tego prostego równania otrzymujemy, że x wynosi 5. Czyli już mamy współrzędne punktu B. Ten punkt B to punkt 5, 0. Dalej czytamy, że C jest punktem przecięcia prostej K z prostą AM. No to poprowadzę teraz tą prostą AM i w takim razie ten nasz punkt C musi się znajdować gdzieś w tym miejscu. Żeby znaleźć, zobaczcie, ten punkt C, to na pewno musicie mieć prostą AM, czyli moja druga część zadania to napisanie prostej AM. Tutaj albo będziecie rozwiązywali układ równań, może i podstawiali sobie punkty A i M do równania na przykład y równa się x plus b, albo proponuję Wam ze strony piątej, tu aż zapiszę, z tablic wzorów matematycznych, jest tam taki wzór na prostą przechodzącą przez dwa punkty. Ja go teraz przepisuję z tablic, tak on tutaj wygląda. Mamy xb minus xa i dalej odjąć yb minus ya i w drugim nawiasie x minus xa I to ma być równe 0. Proponuję, żebyśmy jeszcze raz sobie podpisali te punkty A i M tu, żebyście widzieli, co ja podstawiam, czyli punkt A to minus 4, 0, a punkt M ma współrzędne 2, 9. I teraz za, powiedzmy, to jest wasze XA, to jest YA, to jest XB, a to jest YB. I podstawiam do tego napisanego tutaj długiego wzoru na prostą właśnie te współrzędne punktów. Czyli otrzymujemy y odjąć 0, w drugim nawiasie xb, czyli 2, odjąć, a więc dodać 4, bo tam jest też minus, odjąć, za yb podstawiam 9, odjąć ya, które wynosi 0 i w kolejnym nawiasie x, odjąć xa, które u Was wynosi 4. I to wszystko jest równe 0, czyli otrzymujemy 6y minus 9x minus 36 jest równe 0. Widzicie, wyliczę teraz z tego y, czyli mamy 9x plus 36, podzielimy to przez 6 i otrzymujemy 9 szóstych x dodać 6. To 9 szóstych jeszcze się da skrócić, czyli nasza prosta ma równanie 3 drugie x dodać 6. To jest prosta AM. No to jak już mamy prostą AM, no to teraz trzeba jako punkt trzeci tego, taki model, w modelu trzecia część tego zadania, to połączyć w układem równań naszą prostą AM, którą żeśmy policzyli, czyli 3 drugie x dodać 6 i prostą K, która była podana. Jak rozwiążecie ten układ równań, to to właśnie rozwiązanie będzie naszym szukanym punktem C. No może tutaj pierwsze równanie pomnóżmy przez minus 1, czyli to równanie mnożę przez minus 1, a więc otrzymuję minus y równa się minus 3 drugie x minus 6. Drugie równanie przepiszę bez zmiany, czyli zastosuję w tym miejscu metodę przeciwnych współczynników. Jak to dodasz, to otrzymasz po lewej stronie 0, po prawej minus 3 drugie to jest minus 1 cała i 1 druga i jeszcze minus 2, czyli mamy minus 3 i 1 druga x i minus 6 dodać 10 to jest plus 4. Stąd 3,5x jest równe 4. Po podzieleniu przez 3,5, a 3,5 to jest 7 drugich, otrzymujemy, że x jest równe 4 razy odwrotność, czyli 2 siódme, a więc 8 siódmych. No to pierwszą współrzędną już mamy. I teraz moja propozycja, podstawmy tu do tego równania za x te 8 siódmych i wtedy policzycie sobie y. Czyli y jest równe minus 2 razy te 8 siódmych i dodać 10. Czyli otrzymujemy minus 16 siódmych dodać 10, czyli z tego po wyliczeniu mamy minus 16 siódmych dodać 70 siódmych, czyli jak to przeliczymy, to mamy 54 siódme. No i nareszcie żeśmy znaleźli współrzędne tego punktu C. Ja go teraz umieszczę tutaj na układzie, czyli ten punkt C ma współrzędne 8 siódmych i druga współrzędna to 54 siódme. No i ostatni etap tego zadania to zobaczcie, trzeba było policzyć pole tego naszego trójkąta ABC. No to ten trójkąt ABC znajduje się tu w tym miejscu, czyli mam nadzieję, że każdy już widzi, że jego podstawa to 9 kratek, czyli mamy to A trójkąta, tą podstawę równą 9, a wysokość to jest nic innego jak ten Y punktu C, czyli ta wysokość tego trójkąta wynosi 54 siódme. No i ostatni etap, czyli jakiś czwarty etap zadania, końcowy, to policzenie pole trójkąta ze wzoru 1 druga A razy H. Czyli to pole trójkąta jest równe 1 druga razy 9 i razy 54 siódme. Jak to wszystko tutaj sobie pomnożymy, czyli ta 1 druga razy 9 i razy 54 siódme, to otrzymamy 486 czternastych. Po wyłączeniu całości mamy 34 i 10 czternastych i po skróceniu jeszcze tutaj dziesiątki i czternastki otrzymujecie odpowiedź 34 i 5 siódmych. I to jest koniec naszego zadania.
Jeżeli Ci się podobało, liczę na Twojego lajka i suba.